Pineska. Znasz ten symbol. Jest on domyślnym oznaczeniem miejsca na mapie. Choć dziś go wszyscy z tym utożsamiamy, powstał w dwa tysiące piątym roku jako logo Google Maps. Gdy znajdujesz się w nowym miejscu, na przykład na wycieczce lub po przeprowadzce, twoim domyślnym sposobem szukania sklepu czy apteki jest smartfon. Wyciągasz telefon, odpalasz Google Maps i wpisujesz to, co w danym momencie potrzebujesz. Znacznik i ścieżka, które pojawiają się na ekranie, prowadzą cię z precyzją kilku metrów do celu. Komunikaty, gdzie skręcić, co jest w okolicy, czy zdjęcia z Google Street View, które pokazują ci, co jest dookoła, pozwalają ci określić, ile będziesz potrzebować czasu i jak wygląda punkt docelowy. Zupełnie tak jak podczas grania w gierkę odpalasz sobie minimapę, ustawiasz znacznik jako punkt docelowy i idziesz, podążasz za ścieżką. Lub po prostu mapa, która pozwala ci nawigować po nieznanym terenie. A jeśli tak jak ja lubisz zeksplorować i zwiedzać właśnie takie nieznane tereny, a jeszcze najlepiej w świecie fantasy, partnerem filmu jest AlbionOnline, który wystartował z nowym serwerem dwudziestego dziewiątego kwietnia, serwer Europa. Idealne miejsce dla nowych graczy. AlbionOnline to sandboxowa gra M M O R P G w średniowiecznym świecie fantasy. Łów ryby, zbieraj surowce, walcz z potworami i innymi graczami i zwiedzaj. Zwiedzaj rozległy i złożony świat składający się z mnóstwa biomów i dungeonów. Możesz je eksplorować samodzielnie, choć lepiej będziesz się bawić w towarzystwie innych graczy. Dołącz do gildii lub załóż własną i twórz razem z innymi graczami armię, która będzie w stanie pokonać wszystkie inne. Stwórz swoją postać bez ograniczeń na klasy. Nie musisz decydować przy tworzeniu postaci, kim będziesz w grze. Drzewko rozwoju postaci pozwala ci na elastyczne ulepszanie umiejętności walki, zbieractwa, farmienia czy craftingu według własnego widzimisię. Chociaż polecam robić te buildy zdecydowanie z tutorialami dopracowanymi przez wielu graczy. Z zebranych surowców twórz nowe przedmioty, możesz używać je w walce lub na przykład sprzedać. To gracze budują ekonomię w tej grze, więc może to właśnie ty zostaniesz biznesmenem i zdobędziesz swój pierwszy milion na lokalnym rynku. Milion srebra oczywiście. I graj nieważne gdzie jesteś, możesz grać na P C, Androidzie i iOSie. W kwietniu wyszedł update Foundations, czyli fundamenty. I dosłownie tak jak jego nazwa wskazuje, budujemy fortyfikacje, które tworzą dodatkowy, taktyczny wymiar w bitwach o terytoria. Gildie mogą ulepszać mury, bramy i strażników, by nie pozwolić wrogom zanieść sztandaru oblężniczego do wieży. Wbijaj na nowy serwer Europa i kup pakiet założyciela, dzięki któremu otrzymasz ekskluzywne bonusy. Dostępny do trzeciego czerwca. Kliknij link w opisie, aby rozpocząć swoją przygodę z AlbionOnline. Dziś do nawigacji wystarczy Ci smartfon. Chociaż jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu nie było to aż takie proste. Zróbmy szybki skok w przeszłość. Pierwsze znane mapy pojawiły się już ponad dwadzieścia tysięcy lat temu. Przedstawiały one prymitywne kształty wydłubane na kościach lub glinianych tabliczkach, które zostały zinterpretowane jako rzeki i pasma górskie, no i zazwyczaj obejmowały bardzo lokalne obszary. W czasach starożytnej Grecji razem z powstawaniem nauk ścisłych zaczęto kreślić coś, co dziś znamy jako geografia.
Z zapisów Homera, Hekatajosa z Miletu czy Herodota powstawały liczne interpretacje, jak wówczas wyobrażano sobie świat. Oczywiście z Grecją umieszczoną w samym środku. Na początku pierwszego wieku naszej ery Klaudiusz Ptolemeusz, korzystając z wcześniejszych opisów, jak i z pierwszych obliczeń dotyczących obwodu Ziemi zrobionych przez Poseidoniosa i Eratostenesa, sformułował pierwszy atlas świata, obrazujący tereny obejmujące nawet Azję. Wymienieni panowie byli naprawdę blisko prawidłowej wielkości obwodu Ziemi, mimo naprawdę ograniczonych możliwości do badań. I na podstawie właśnie tych zapisów pod koniec piętnastego wieku Krzysztof Kolumb postanowił, że spróbuje znaleźć drogę okrężną do Indii. I to właśnie te czasy rozpoczęły rozdział w historii kartografii, czyli tworzenia map, który trwa do dziś. W szesnastym wieku zaczęły powstawać pierwsze mapy świata, które odzwierciedlały rzeczywistą skalę kontynentów. Upowszechniła się metoda triangulacji. Wyznaczamy dwa punkty. Na podstawie kompasu wiemy, gdzie jest północ. Obserwując dany punkt możemy określić kąt, pod jakim go obserwujemy i na podstawie skali z dwóch różnych punktów możemy określić odległość. Pozwoliło to na powstanie całych map opartych na bazie siatki trójkątów, które dość precyzyjnie oddawały na papierze rzeczywiste obszary. No a z nadejściem dwudziestego wieku, no wiem, szybko tu lecimy, ale chcę w skrócie tą historię opowiedzieć. Z nadejściem dwudziestego wieku pojawiły się nowe możliwości dla kartografii. Powstanie samolotów i upowszechnienie fotografii pozwoliło na udokumentowanie bardzo szybkie znanych i jeszcze nieodkrytych obszarów. Rozwój awiacji i uprzemysłowienie druku przyczyniło się do powszechnego dostępu do map i atlasów. Atlas to taki zbiór map <laughs> w formie książki. Ja takie atlasy, no może nie aż tak potężne, ale atlasy pamiętam z dzieciństwa, kiedy jeszcze jako mały bąbelek odkrywałem w ogóle świat związany z geografią i <laughs> podobnymi rzeczami, on jest naprawdę ciężki. <laughs> Siedziałem nad takimi atlasami jak ten i wertowałem strony, oglądając, jak wygląda świat, kraje i miasta. To wydanie jest z sześćdziesiątego drugiego roku i muszę powiedzieć, że jest całkiem kompletne. Jak zaglądałem sobie do niego i wertowałem go przez ostatnie kilka dni, mamy tutaj tak naprawdę całkiem sporą ilość danych. Moje zachwycenie tym atlasem jest dość niebezpodstawne, muszę powiedzieć, bo biorąc pod uwagę to, że jest to sześćdziesiąty drugi rok, jesteśmy jeszcze tak naprawdę przed erą podboju kosmosu, co oznacza, że mamy tutaj takie zdjęcia. Są to jedne z pierwszych zdjęć robionych z poziomu jakichkolwiek satelitów. Dopiero pod koniec lat sześćdziesiątych zaczęły się upowszechniać zdjęcia, które dzisiaj znamy. I takim zwieńczeniem tego okresu był rok siedemdziesiąty drugi i powstanie zdjęcia słynnego Blue Marble, czyli niebieski Kuleczka, taka wiecie, szklana, <laughs> nie wiem jak to... No, na Marvel. Jak to się po polsku nazywa? Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i może się wydawać, że jako ludzkość odkryliśmy wszystko, co jest na powierzchni naszej planety. No i to byłaby taka, można powiedzieć, częściowa prawda, biorąc pod uwagę tylko część lądową. Ale część lądowa stanowi zaledwie trzydzieści procent powierzchni naszej planety. Od wielu lat trwa rejestrowanie oceanów i wiele projektów przyczynia się do stworzenia pełnego obrazu oceanicznego dna. Ale wydaje mi się, że jeszcze na to trochę poczekamy. Przed powstaniem pierwszych systemów geolokalizacji używano kompasów i sekstantów. Dziś one wyglądają już trochę jak muzealne eksponaty. Kompas, kierując się na północ, pozwalał określić kierunek i utrzymywać go relatywnie do wskazówki pokazującej północ. A sekstant na otwartych wodach oceanów pozwalał nam na ocenienie swojej lokalizacji na podstawie pozycji gwiazd. Z początkiem dwudziestego wieku zaczęły rozwijać się urządzenia do nawigacji radiowej. Nadajnik wysyłał sygnał, a odbiornik R D F łapał najmocniejszy sygnał po nakierowaniu w stronę nadajnika. Coś jak typowe radary w grach, wiecie, takie typu ciepło-zimno. Tam gdzie patrzymy, tam się więcej lampek świeci, a tam gdzie nie patrzymy, tam jest ich mniej. Razem z rozwojem technologii radiolokalizacji pojawiały się nowe metody, które pozwalały nie tylko na ocenienie kierunku, ale również swojej pozycji. Z początkiem ery podboju kosmosu pojawił się nowy potencjał. Od lat sześćdziesiątych testowano, czy można wykorzystać umieszczone na orbicie obiekty do dynamicznej nawigacji. I do lat osiemdziesiątych amerykański Navstar uruchomił pierwszy system, który znamy dziś pod nazwą G P S. Metoda określania pozycji, czyli triangulacja, działa na podobnej zasadzie w przypadku nawigacji radiowej, jak i satelitarnej. Komunikując się z jednym satelitą, sygnał powrotny określa nam pozycję na okręgu. Możemy znajdować się w dowolnym jego punkcie. Komunikując z dwoma jednocześnie, zacieśniamy naszą pozycję do dwóch punktów, punktów przecięcia dwóch okręgów. Dopiero trzy punkty odniesienia są w stanie określić naszą pozycję precyzyjnie. Choć precyzja w tym przypadku to i tak całkiem spory zakres błędu, bo satelity poruszają się po orbitach w różnych kierunkach, a sygnał przesyłany pomiędzy nimi a naszą pozycją jest delikatnie zniekształcony w trakcie podróży przez warstwy jonosfery. Dlatego dla jak największej precyzji chcemy komunikować się z jak największą ilością satelitów, dzięki temu zmniejszymy szanse na wystąpienie błędów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku John Hanke zakłada firmę Keyhole, która tworzy aplikację Earth Viewer. W dwa tysiące trzecim roku Jens i Lars Rasmussenowie zakładają firmę Where two Technologies. Firma stworzyła aplikację do nawigacji i przeglądania map. Obie te firmy zostają kupione w dwa tysiące czwartym roku przez przodującego w branży nowego giganta Google. dwadzieścia pięć procent haseł wyszukiwanych w Google w tamtym okresie zaczynało się od słowa gdzie coś tam. Więc rozwinięcie swoich usług w tę stronę było jedynym racjonalnym posunięciem. Łącząc i rozbudowując aplikacje stworzone przez te dwie firmy, wyłaniają się dwie aplikacje: Google Earth i Google Maps. Pierwsza z nich służy do wizualizacji planety, druga do przeglądania map z nałożonymi na nich danymi.
Mapy startują ósmego lutego dwa tysiące piątego roku i stają się takim najbardziej podstawowym go-to dla nowych użytkowników szukających serwisów do nawigacji. Początkowo działają tylko w wersji webowej i mają bardzo ograniczone zasoby, których baza dzięki użytkownikom z dnia na dzień zaczyna się rozrastać. W dwa tysiące ósmym roku razem z powstaniem systemu Android Google ogłasza, że ich aplikacja będzie na ten system operacyjny. I w ten sposób rozpoczyna się nowa era nawigacji. Mniej więcej wtedy zacząłem sam odkrywać mapy w internecie, więc ten czas to taki okres wyparcia map i atlasów jako takiego mojego podstawowego źródła wiedzy o świecie i zacząłem szukać informacji online. Okropnie to jest ciężkie. Jasne, Google Maps nie jest jedynym serwisem, który obejmuje te zakresy nawigacji i map. Mamy jeszcze na przykład open source'owy OpenStreetMap, który wystartował w podobnym czasie. Mamy Apple Maps, mamy w Chinach na przykład Baidu Maps, które, o którym zrobiłem film swoją drogą. To też dość ciekawe zagadnienie. Mapy w Chinach są co najmniej dziwne. A link do filmu o chińskich mapach znajdziecie w opisie i gdzieś tutaj w karcie. Jednak ten film jest ogólnie o serwisach dostarczających mapy i nawigację, a tutaj Google Maps będzie po prostu tylko takim przykładem. Ze względu na dość duże braki w danych na mapach, w dwa tysiące jedenastym roku pojawiła się aplikacja Google Map Maker. Pozwalała użytkownikom wrzucać zaktualizowane dane dotyczące lokalizacji, które po zatwierdzeniu trafiały na oficjalny serwis. Na całym świecie były organizowane mapatony, takie specjalne eventy, gdzie ludzie się zbierali i konstruowali lub poprawiali istniejące już mapy. I tak jak zazwyczaj jest z aplikacjami z otwartym dostępem, w dwa tysiące piętnastym roku na mapie Pakistanu pojawił się dość ofensywny obrazek, który doprowadził do wyłączenia oddolnego zatwierdzania przez użytkowników. A, jeszcze taka ciekawostka odnośnie tego. Nie wiem, czy wiecie, ale istnieje takie przeświadczenie, że wszystkie zdjęcia, które obserwujemy na przykład na satelicie, tym ustawieniu satelita na Google Maps lub Google Earth, są zrobione z satelity. To jest nie do końca prawdą. Z satelity są zrobione zdjęcia ogólnie całego globu, ale jeśli zaczniemy zoomować w stronę miast, są to zdjęcia, które są zdjęciami lotniczymi. Dzięki temu mają tak dużą rozdzielczość. Jednak najważniejsza w mojej opinii część Google Maps i Google Earth to Street View. Łapiemy za żółtego ludzika i upuszczamy się w dowolnym ze zmapowanych ścieżkami lub punktami miejsc i możemy oglądać świat z perspektywy ulicy. Jednak swoją drogą ludzik będzie wyglądał inaczej w zależności od miejsca, gdzie go upuścimy. Na przykład na Hawajach jest syrenem? Syrenem? Uruchomiona w dwa tysiące siódmym roku usługa była rozwijana przez kolejne lata. Ja sam po raz pierwszy trafiłem na te zdjęcia około dwa tysiące dwunastego roku i byłem zachwycony. W końcu poza widokiem mapy i satelity mogłem zwiedzać świat takim, jaki jest z perspektywy oczu człowieka. Ale wtedy jeszcze nie połączyłem kropek, że to będzie tak przełomowa rzecz, która zmieni oblicze całego świata.
W połączeniu z nawigacją i zaznaczonymi usługami Street View daje nam możliwość prześledzenia całej drogi jeszcze zanim ruszymy w podróż. Możemy zobaczyć, jak wyglądają skrzyżowania, gdzie musimy skręcić, czy w danym miejscu ulicy będzie przejście i jak wygląda miejsce docelowe. Finalnie mamy coś, co wcześniej wydawało się nam być zarezerwowane dla gier. W rogu ekranu, a w zasadzie to chyba bardziej w ręce, mamy minimapkę, która prowadzi nas niczym w grze komputerowej. Możemy eksplorować przestrzeń dookoła, zwiedzać miejsca, które są dosłownie obok naszego domu, o których nigdy nie słyszeliśmy, nie wiedzieliśmy. Serio, popatrz dookoła swojego domu na Google Maps i zobaczysz, ile jest tam ciekawych, nieznanych ci miejsc. W dwa tysiące trzynastym roku w Szwecji Anton Wallien uwielbiał zwiedzać odległe lokacje w Google Street View. Napisał program, który wybierał losowe miejsca, po czym postanowił wykorzystać swój pomysł do stworzenia gry. GeoGuessr.
No GeoGuessr był stworzony jako koncept po prostu, że losowe zdjęcie z Google'a, klikasz na mapie i masz punkty i potem było to rozwijane, żeby dodawane różne mapy, że nie tylko cały świat, tylko przykładowo same Stany Zjednoczone. Największą zmianą był tryb Country Streak, gdzie nie było ważne, gdzie klikamy przykładowo, jak to jest Rosja i klikniemy w Rosję, to jest dobrze i naszym wynikiem jest jeden. No i sobie jeden, dwa, trzy wbijamy te państwa i jak mamy jakiekolwiek źle, to nam resetuje do zera. I ludzie się ścigali, kto będzie miał wyższy wynik na tym trybie. A potem dodali tryb turniejowy, czyli dwie osoby grają przeciwko siebie na tej samej lokacji i załóżmy, że jedna osoba ma cztery tysiące punktów, druga ma trzy tysiące punktów. To różnica tysiąca punktów jest odejmowana osobie, co ma tych punktów mniej. Kto pierwszy zyska zero punktów, zdrowia ten przegrywa. Wielki boom na GeoGuessera, no niektórzy z nas byli przed tym boomem, ale rozpoczął się jak większość boomów, tak jak szachy, podczas Srowida, gdzie mieliśmy takie osoby w internecie jak Rainbolt czy również Zigzag, nagrywające TikToki czy dłuższe filmy z GeoGuessera i to bardzo rozpopularyzowało tę gierkę.
Yeah, four twenty-six. I don't really, like I said, I'm gonna be, I have to focus distance. three twenty-second. For example, this is the Google card using Ghana. We also have white central lines and red. That's like the U K or Ireland or something.
Widzieliśmy przykładowo Rainbolta zgadującego lokację, gdzie jest czarno-biało, do góry nogami, rozpikselizowane w zero przecinek jeden sekundy i no to jest dzicz i trzeba bardzo dużo grać i szczególnie bardzo dużo grindować, bo myślę, że Rainbolt spokojnie dwa dni, trzy dni na jeden taki filmik jednominutowy musi poświęcić, żeby mu coś siadło.
Probably something New Jersey. Yeah, which is Ireland. Brother went uh, Iowa there. Yeah, let's give him some P Gs in the chat on that one. It's okay, brother. Round two.
No ale jest to imponujące jak najbardziej i trzeba włożyć w to niesamowicie dużo czasu. No i teraz GeoGuessr stał się e-sportem, mamy Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Polski pierwszy raz za kilka tygodni i jest dość ciekawie.
Jak myślisz, jak to się rozwinie?
Ja z Zigzagiem żartujemy, że w dwa tysiące trzydziestym wszystko będzie botany meta, bo zauważamy o wiele więcej graczy zgadujących lokacje po tych, jakie są drzewa, jakie są krzewy i to jest bardzo ciekawe, że się ludzie uczą o tych różnych gatunkach drzew, czy o w ogóle naszym świecie i kuli ziemskiej. Jak auto Google'a ma plamkę błota w jednym miejscu, to te zdjęcia były zrobione na jednej specyficznej drodze. To są rzeczy, których niektórzy gracze lubią używać. I myślę, że będzie o wiele więcej takiego zapamiętywania na siłę. Górna granica skilla jest praktycznie nieskończona, bo nie ma osoby, która jest w stanie zapamiętać każdą jedną ulicę na świecie.
Więc to jest bardzo ciekawa gra według mnie.
dwudziestego szóstego maja będą miały miejsce pierwsze Mistrzostwa Polski w GeoGuessr, a ja z Grafem będziemy mieli zaszczyt je skomentować na żywo. Ogólnodostępne mapy i nawigacja mają ogromny wpływ na nasze życie. Jeśli jesteś osobą urodzoną po dwutysięcznym roku, może tego aż tak nie odczuwasz, ale masz do dyspozycji mnóstwo udogodnień, które jeszcze kilka lat temu nie istniały. Szybki dostęp do danych na temat sklepów, menu w restauracji, godziny otwarcia, czy natężenie ruchu drogowego pozwalają nam oszczędzić masę czasu. Wyobraź sobie, że wcześniej, żeby sprawdzić, czy sklep jest otwarty, trzeba było najpierw się do niego przejść. A jeszcze wcześniej przejść się po mieście, żeby w ogóle go znaleźć. Albo co gorsza, zapytać przechodnia, czy zna może drogę. <laughs> A dziś mamy do dyspozycji informacje o wypadkach samochodowych, czy różnego rodzaju zdarzeniach i klęskach pogodowych, takich jak pożary czy powodzie. W czasie lockdownu Google Maps udostępniało informacje o zakażeniach. Ale istnieje również bardzo dużo zagrożeń związanych z tak łatwym i powszechnym dostępem. Bardzo łatwo dziś znaleźć lokację, w której ktoś się znajduje, a narzędzia A I już teraz pozwalają dosłownie w chwilę namierzyć miejsce, dzień, a nawet godzinę wykonania zdjęcia. Chociaż jest też druga strona medalu, ponieważ takie namierzanie przyczynia się do tego, że łatwiej jest namierzać przestępców. No niemniej warto jest chyba mieć trochę z tyłu głowy, że postując swoje zdjęcie gdzieś, na przykład na Instagramie, od razu sprzedajemy swoją lokalizację. Trochę straszne. <laughs> Choć Street View pozwala nam zwiedzać świat z perspektywy swojego smartfona czy komputera, stwarza dość duże ryzyko dotyczące prywatności. Twarze są wyblurowane, ale dane dotyczące firm, numerów telefonów czy nawet podwórka już nie są. Kolejnym dość ciekawym zagadnieniem jest to, że coraz mniej ludzi wie, jak korzystać z map. A na nawigację satelitarną bardzo łatwo wpływać, na przykład w trakcie jakiegoś konfliktu zbrojnego, co możemy od kilku miesięcy obserwować nad Morzem Bałtyckim. Z jednej strony możemy spojrzeć na to, że nie musimy rozmawiać z przechodniem i pytać go o drogę do sklepu jako na coś pozytywnego. Z drugiej strony sprzyja to wzmacnianiu się tej epidemii samotności, o której mówi się coraz głośniej i coraz bardziej. Jeśli jako ludzie nie będziemy ze sobą rozmawiać, nawet z przechodniami, to w jaki sposób mamy uczyć młode osoby, młode pokolenia komunikacji pomiędzy sobą? Taka ciekawa rozkmina na sam koniec. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Zachęcam do zagrania w AlbionOnline, macie link, znajduje się w opisie. A tutaj możecie zobaczyć moje dwa ostatnie filmy. Film odnośnie Time Guessera, w którym mamy GeoGuessera, ale ze zgadywaniem dokładnej daty i tutaj może jakiś inny film. Taki pozytywny akcent na koniec, szukając kolejnej żabki lub planując podróż, spróbuj docenić, jak łatwo dzisiaj się to robi.